Widać, jestem już w pracy, twarz mi prawie że odmarzła na rowerze, jest naprawdę mega zimno na dworze. No ale jakoś dojechałam. Mam dzisiaj kupę roboty, a muszę się bardzo streszczać, ponieważ dzisiaj odwiedza nas dosłownie na dwie trzy godzinki moja mama, która jest akurat w delegacji w Zurychu i będzie u nas około dziewiętnastej, bo ma wolny wieczór w tej delegacji, odlatuje dopiero jutro rano, więc muszę troszeczkę wcześniej wyjść z pracy, ale w poprzednie dni nadgoniłam trochę czasowo, więc myślę, że nie będzie z tym problemów, jakoś sobie dam radę, ale muszę odkurzyć, bo wstyd. <laughs> Odkurzałam dopiero co, ale już się po prostu nakruszyło i przydałoby się tak szybciutko odkurzyć i troszeczkę ogarnąć w łazience, bo też się już nabrudziło od ostatniego sprzątania, które było wcale niedawno, kilka dni temu, no ale nieważne. No i będę też szykować obiad, ale obiad to zobaczycie na bieżąco. Myślę, że pokażę Wam co i jak będę robiła. Dobra, zabieram się do pracy, bo tak jak mówiłam, mam dzisiaj kupę roboty i zobaczymy się później.
Piję sobie herbatkę, żeby umilić sobie życie w robocie, a tutaj widzicie, ile zostało z moich mandarynek. Jestem mandarynkożercą po prostu, <laughs> nie ma co. Dobra, zabieram się do roboty.
Przyszłam już do domu, mam piękną, przyklepaną <laughs> fryzurę od pięćdziesięciu czapek, które mam na sobie zawsze, jak jadę na rowerze, no ale trudno, już tak zostanie chyba do końca dnia, aż umyję włosy i będą z powrotem jakieś w miarę świeżo wyglądające. Jest jeszcze jasno, także po prostu jakiś ewenement. Jestem w domu, jak jest jasno, bo ostatnio jest ciemno bardzo szybko, no zresztą taka pora roku. I w ogóle jest przepiękne dzisiaj słońce, także jakoś tak mam troszkę więcej energii niż zwykle. Tak jak Wam mówiłam, muszę zaraz zabrać się za sprzątanie i będziemy sobie razem gotować. Zaraz Wam pokażę, co będziemy gotować, ale najpierw chcę Wam pokazać, co nakupowałam i co mamy w dziewiątej dziurce, w dziewiątym okienku kalendarza adwentowego. No i tutaj mamy zakupki. Oczywiście tutaj jako pierwsze, jako pierwsza wyłania się czekoladka. To jest czekoladka siedemdziesiąt procent. Ja Wam będę mówiła, jakie są ceny tych rzeczy, ponieważ zawsze Wam mówię, jakie są ceny i Wy to lubicie, że Wam mówię, także Wam to mówię. A jeżeli Wam to przeszkadza, bo nie wiem, ostatnio jest taki jakiś dziwny trend na YouTubie, że nie można mówić, co ile kosztuje, bo zaraz jest uznawane, że kosztowało za dużo, no ale czekolada z Lidla, no come on, nie będzie, że za dużo, <laughs> dobra. Koniec tego głupiego wywodu. Także to jest czekolada siedemdziesiąt procent z Lidla, w Polsce też ona jest na sto procent i ona kosztuje franka dwadzieścia dziewięć albo franka dziewiętnaście i nie chce mi się tu złapać, ostrość jest. I będę robiła dzisiaj znowu pralinki, ponieważ mama lubi tego typu rzeczy z gorzkiej czekolady. Tutaj mamy pomelo. Pomelo było dzisiaj w gazetce za franka dwadzieścia dziewięć, także głupotą byłoby nie kupić. Tu mamy warzywa do, tych, do tego jedzenia, które będę robiła. Zaraz Wam powiem, co będę robiła. Także tu jest bakłażan. Bakłażany kosztują dwa osiemdziesiąt za sztukę. Słodki ziemniak, nie za sztukę, za kilogram. Słodki ziemniak też dwa osiemdziesiąt za Kilogram i cukinia dwa pięćdziesiąt za kilogram. Tu mamy jeszcze cytrynę, czterdzieści dziewięć rapenów za sztukę i tu mamy dwa, dwie połówki głowy mnicha. Głowa mnicha to jest taki ser, który można sobie rolować taką maszynką i wtedy ma się takie ładne różyczki. I głowę mnicha wszyscy zawsze chcą ze Szwajcarii, chociaż ona też jest w polskim Lidlu, jak jest ta oferta deluxe i ona jest dużo tańsza w Polsce niż tu, ale w tym roku nie widziałam jej w gazetkach, może jeszcze się pojawi. W każdym razie kupiłam to już teraz na święta, bo znikają, no już widzę, że prawie żadnego nie ma i, i po prostu kupiłam dwa i się komuś tam da i tyle, bo też będę kupowała oczywiście pełno różnych innych serów i głowy mnicha kosztują dwadzieścia franków za kilogram. A tutaj na stole mam zakupy z tureckiego sklepu i tu mam jeszcze inny aparat. <laughs> Matko, wszędzie aparaty, ten vlogmas to jest jakiś koszmar, sam bajzel wszędzie. W ogóle mam w domu dużo większy bajzel niż się spodziewałam, że mam, także mam dużo więcej sprzątania. Dobra, tu jest czerwona cebula, czerwona cebula dwa pięćdziesiąt za kilogram. Tutaj mamy dwa takie jabłka, takie paskudne, Turek już prawie żadnych jabłek nie miał, ale kupiłam dwa, kosztują tylko frank czterdzieści za kilogram, bo jutro chcę do obiadu zrobić surówkę z marchewki. I tu jest dużo marchewek, marchewki kosztują frank pięćdziesiąt za kilogram, podobnie jak zwykła biała cebula. I marchewek i cebuli też będę używała dzisiaj do robienia obiadu. Dobra, szukam dziewiątki, a jest dziewiątka. O, coś chudego jakiegoś takiego. Zobaczymy, co to będzie. No, otwieraj się, dziadu. O, maleństwo. I jak zwykle nie będę wiedziała, co to będzie, bo jest za daleko od moich ślepych gałek ocznych. Ale to jest o, serum jakieś, które ma, z tego co widzę, nawilżać <laughs> naszą skórę. Bardzo podobna nazwa do tego, co już wcześniej było, więc nie wiem, czym to się różni. Ale tamto to nie było chyba serum, tylko jakiś zwykły krem, a to jest serum, no za Chiny. No, łapie się. Dobra. I tak to wygląda. Ja mam już cały magazyn tych wszystkich małych probóweczek i jeszcze nic nie poużywałam, więc nic wam w sumie nie powiem. Poza kremem do rąk, który był w szósteczce, bardzo fajny, naprawdę moje tutaj suche, sparciałe łapy bardzo odżywił. No i ten balsam do ust śmierdzący benzyną również używam na noc i też jest bardzo fajny, a reszty na razie nie używałam. Jako że nie jadłam dzisiaj lunchu, jestem dość głodna, a kolacja będzie no za kilka godzin dopiero, to zaraz sobie coś zjem, ale klasycznie zacznę od zielska <laughs> z iHerb, które już Wam ostatnio pokazywałam, także wypiję sobie tu taką małą szklaneczkę i zaraz Wam pokażę, co będę dalej jadła.
I tutaj jest mój posiłek, to jest kromal, śledzie roboty Tomka. On robi przepyszne śledzie i zrobił strasznie dużo, więc trzeba zjadać. I ja uwielbiam jeść śledzie z jakimś nabiałem, z jakimś serkiem homogenizowanym czy czymś takim. Tu mam akurat jogurt naturalny. Dobra, słuchajcie, bierzemy się za czekoladki. One będą z jednej tabliczki czekolady i ta tabliczka ma sto dwadzieścia pięć gramów, więc jest troszkę większa. Ja tutaj mam dwie pięćdziesięciogramowe paczuszki takich mieszanek już pokrojonych, także super, <laughs> nie muszę kroić, e, owoców suszonych. I do tego dodam jeszcze tak z garstkę, półtorej garstki mieszanki orzechów, bo tego będzie za mało na taką dużą czekoladę. I to będzie deser, a zaraz Wam pokażę, co będzie na danie główne. A obiad to będą te wszystkie warzywa, które tutaj widzicie, pokrojone i upieczone. Z dodatkiem oczywiście jakiejś tam soli, pieprzu, ziół, trochę też oleju kokosowego tam wrzucę i to wszystko upiekę. Do tego będą tzatziki i do tego będzie też grillowane halloumi, które mam w lodówce. Tutaj mi się czekolada upłynnia już. Tu mam halloumi i to będzie jako dodatek do, do tych warzyw. Także taki obiad bezmięsny dzisiaj <laughs> będę serwowała. Już tutaj robię papu i tutaj <laughs> macie kulisy po prostu, bo tu powstaje drugi filmik pokazujący w przyspieszeniu, jak kroję warzywka, żebyście widzieli, co tutaj robię. Ale chcę Wam pokazać, to już Wam kiedyś mówiłam, ale sto lat temu, więc może większość z Was w ogóle nie słyszała. To jest po prostu mój patent na czyste przygotowywanie posiłków, czyli wszystkie warzywa, obierki tutaj, dupki od warzyw wrzucam tutaj, staram się obierać warzywa nad taką reklamówką, będę zaraz też wypróżniać tę połówkę dyni nad tą reklamówką i dzięki temu mamy naprawdę sto razy mniej sprzątania. Zawijamy to potem i wrzucamy do śmietnika i wszystko jest gotowe i nie musimy sprzątać całego blatu z tych łupinek. Trochę przesadziłam z tymi warzywami, nie za bardzo mi się to tutaj mieści i też nie za bardzo mogłam to w ogóle wymieszać z przyprawami, ale to sflaczeje w trakcie pieczenia i wtedy <laughs> będzie łatwiej, także no trudno. A tutaj są już gotowe pralinki. Wygrałam konkurs na debila roku, bo zastanawiałam się, czemu ten głupi odkurzacz tak słabo ssie, jak dopiero co Tomek wypróżniał mu worek, a miałam ssanie na minimum. <laughs> Także świetnie. I zobaczcie, że kumkwat, którego dostałam od Tomka na urodziny, czyli dawno temu, umarł. <laughs> Niestety ma wszystkie listki takie paskudne i chyba nadaje się tylko i wyłącznie do śmieci.
Mama będzie półtorej godziny <laughs> przed czasem, bo skończyła wcześniej meeting dużo i po prostu jest już dawno w pociągu i ja muszę po nią wyjść za minut około pięć siedem. Ale powiem Wam, że mimo to wszystko zdążyłam zrobić, więc to tylko oznacza, że jestem histeryczką, która wyszła z pracy za wcześnie o godzinę po to, żeby właśnie się wyrobić, a wyrobiłam się półtorej godziny wcześniej, więc równie dobrze mogłabym w tej pracy dłużej zostać. No ale świetnie się złożyło, bo mama się wyrobiła szybciej, także spędzimy ze sobą więcej czasu, zamiast dwóch, trzech godzin spędzimy ze sobą cztery i pół, czy tam trzy i pół i będzie po prostu fajniej. No i dobra, także myślę, że się odmelduję na teraz i lecę po mamę na dworzec. Zaraz tutaj wstawię te warzywa, które tam stoją i złożę jeszcze aparat. W międzyczasie rozładowałam też jeden akumulator w tym aparacie, tym, do którego teraz mówię, więc muszę go też naładować. Aha, powiem Wam jeszcze jedną rzecz odnośnie dźwięku. Ja wiem, że dźwięk bywa tragiczny u mnie w filmach, zwłaszcza jeżeli zasłonię łapą sobie miejsce, do którego powinnam mówić i gadam do telefonu, co mi się zdarza często, niestety. Natomiast nie wiem, o co chodzi z tym, że niektórym jest tak, że muzyka jest dla nich bardzo głośna, ponieważ sprawdzaliśmy to na dwóch laptopach tutaj. Ja muzykę dostosowuję do głośności całego filmu, montując film i nigdy nie ma tak u nas, żeby ta muzyka nagle tak waliła po uszach. Postaram się muzykę w takim razie robić jeszcze ciszej, bo kilka osób mi to mówiło, chyba dwie osoby mówiły, że właśnie tak mają. Nie wiem, ile z Was tak ma, a też nie piszę, <laughs> więc postaram się wstawki muzyczne robić jeszcze ciszej. A co do dźwięku, to kupiłam mikrofon <laughs> dzisiaj i on powinien za dwa trzy tygodnie u mnie być, więc dźwięk od nowego roku powinien się mm, poprawić po prostu. Także mam nadzieję, że się poprawi i mam nadzieję, że Was to cieszy. Jeżeli Was to cieszy, to łapki w górę oczywiście. Dobra, odmeldowuję się i lecę po mamę. Odprowadziliśmy już mamę na pociąg, było bardzo fajnie, także mamuś, pozdrawiam Cię, <laughs> jeżeli to oglądasz. Warzyw nam zostało mnóstwo, także oboje mamy lunch na jutro, więc też mam mniej roboty. No i ja na śmierć zapomniałam, że kręcę vloga, <laughs> więc muszę się wykąpać. No i tutaj przychodzę do Was już z turbanem, żeby się z Wami pożegnać i podziękować Wam bardzo za to, że byliście ze mną kolejny raz podczas tego vlogmasa i mam nadzieję, że skusicie się również na następne odcinki. Także dzięki Wam za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!